Teraz musiałem iść zrobić badania okresowe do pracy. Poszedłem, zgłosiłem się do ośrodka. Tam mnie przebadali, przebadali. Przyszedłem do domu i patrzę i zrobili mi to. No jak ja teraz wyglądam? No jak oni teraz te badania robią? W tym okresie, w tej pandemii chyba ich tam popierdoliło w tych szpitalach. No kurwa mać. No jak ja się teraz pokażę ludziom? Chyba ich się coś popierdoliło z tymi procedurami. No jak ja teraz kurwa wyglądam? Nie, będę reklamację składał. I zażalenie. No kurde. No co to jest? Ja pierdolę.